No daj mi go zjeść, hopsasa schabowego. <laughs> Dużo radości. A gościu waży już sto dziesięć kilogramów, hopsasa, i za chwilę będzie siadał i się zajadał. Jo, jak kurale jo. Hopsasa, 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 sto dziesięć kilo gościu waży, a czterdzieści jeden dni temu ważył sto dwadzieścia osiem sześćset. Hopsasa, ale gościu! Pokaż tego zawijańca, bo nie pikny, on nie, on nie pikny. A, niemnośny. Mniamnośne rolatki, mniamnośne, mniamnośne, będą roladeczki, mniamnośne. Jakie plececzki mniamnośne, domowe, mniamnośne, jedyne, niepowtarzalne. Mmm, sasa, takie mmm. Mm, szarpał mnie jak się boczunia, <laughs> sasa. Ale jeszcze chwila, jeszcze chwila i będę szarpał. Jeżdżę schabowe po góralsku, jeżdżę schabowe klasycznie, jeżdżę rolatka, jeżdżę karczek palony na winie. Hopsasa i zawijaniec się trafił jako szyk dobry, a obok hopsasa podobnie. <laughs> Ej, jak sobota to do bacy na cacy na cacy. <laughs> Hopsasa, co by smakowało. Cytrynka i jalapeno na rybce. Konkretnie, konkretnie fajna ta dieta. Przelejemy to cytrynką jeszcze. A warzyw możesz jeść ile tylko chcesz. Unikaj tylko gotowanej marchewki, która tu jest. Robię to specjalnie. <laughs> I buraka, bo ma dużo cukru. Niech ci się darzy. No i dołącz do mnie. Bo jak widzisz, talerz obfitości konkretny. Ja już zjadłem trochę tej ryby. Niech się darzy. A ty na diecie bądź. Hopsasa. <laughs> Taka robotka, taka robotka, to jest robotka. Hopsasa. <laughs> I goloneczka, mniam, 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 mniam. I oto sposób przygotowania kurczaka fit. Hopsasa i mamy czosnek, mamy cebulkę, mieszankę przypraw, czyli mamy tutaj kurkumę, mamy e, oregano, paprykę słodką, pieprz młotkowany, lubczyk, pieprz ziołowy, tymianek, curry. Jest i świeża natka pietruszki. No i oczywiście do tego kurczak. Kurczak, a kurczaka mamy, więc go kładziemy i w tych przyprawach sobie obtaczamy. O, w ten sposób. Właśnie. Troszeczkę i tak zaraz trafi w jedno miejsce, czyli razem wszystko trafi do pieca. A przyprawy są bardzo ważne. Zakładamy sobie jedno na drugie, o w ten sposób. Zamykamy, a na górę kładziemy coś, co lubimy, czyli jalapeno. Duża ilość jalapeno. I teraz takiego kurczaka po prostu zawijamy i do pieca wkładamy. Hopsa, można, można.
Śniadanie. Tuńczyk w sosie własnym, trzy jajka, pomidorek i robimy tak. Odlewamy. Wodę, którą tutaj mamy, wypijamy. Uwielbiam ją. Jeszcze jest, co to wypije? Wrzucamy tuńczyka.
Nie, puszkę.
Puszkę. Pomidory suszone z bazylią i z czosnkiem. Przesypujemy. Oregano. Przesypujemy. Papryka słodka. Przesypujemy. Pieprz.
Najbardziej doprawiony tuńczyk.
Pieprz. Świeżo mielony. Sól. Zasolimy. Widelec. Gnieciemy. Tegoście, tegoście się nie spodziewali, co? Ale to są moje śniadania od dłuższego czasu. Kilka odsłon jest takiego dania z jajek i to jest bardzo fajne danie. Dobrze to ugniećmy. Rozszarpmy tego tuńczyka jeszcze bardziej. Mamy to. Okay. Jajko. Cyk i do środka. Jajko. Cyk i do środka. Jajko. Cyk i do środka. Mieszamy. Jajka wcale nie muszą być nudne. Znaczy, <laughs> ja kobietą nie jestem, ale podejrzewam, że w ogóle nie są. <laughs> Ale e, takim jajeczkiem z tuńczykiem naprawdę idzie świetnie pojeść. Do tego ciemne pieczywko, na przykład na siemiu lnianym, albo na przykład na jakichś innych tam gadżetach. Dobra, deseczka do krojenia pomidorek. I zakrajamy pomidora. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Mogę się urwać wtedy.
sześć. Zabieramy się za patelnię i na patelnię układamy pomidorki. Oby ten sposób. Super, super smaczek. Super smaczek, naprawdę super smaczek. Tutaj sobie jeszcze dociśniemy tego pomidora. Nie żałujemy go. Skroimy go sobie w ten sposób. I wrzucimy go sobie tutaj. Niech on sobie tutaj jest, tak? Mamy to. Wylewamy naszego tuńczyka. O, w ten sposób.
Rozkładamy go po całości. Patelni. No i co? Jajka nie muszą być nudne, nie? Idzie je zjeść w kilku odsłonach. Powiem wam, że wymyśliliśmy kilka innych jeszcze dań. Bardzo fajnie podchodzi nam jeszcze jajeczko z bananem, czyli dwa surowe jajka, dwa banany i to wszystko tak naprawdę. Mieszamy i, i robimy na patelni takie malutkie placuszki, a tutaj taki jakby omlet. A teraz na patelnię. Hopsa sa! Znaczy na gaz. Oskubaj go. Suszone pomidory, czosnek, bazylia. Sól. Pieprz. Papryka słodka. Oregano. Z kurczaka, jak sami widzicie, chwila zabawy i już gotowy. Tutaj mamy kurczaka, jajeczko, bazylię i pomidorka. Tutaj mamy tuńczyka, pomidorka, bazylię. No i tak to wygląda. To wcale nudne być nie musi, prawda? To śniadanie dietetyczne, bym powiedział. Jak to wygląda we środku? Sprawdzamy. Pokaż, no, czy jest tutaj ten kurczak, czy go nie ma. Jest kurczaczek. Jest kurczaczek. Daj suba, pokaż znajomym, jakie to cuda można robić. Hopsasa. Hopsasa. Niech ci się darzy. Radości.